Witam wszystkie strzelce. No i marzec. Jak to szybko minęło, prawda? Tak się czuję, jakby to było już, jakby ten nowy rok był praktycznie wczoraj. A tu już mamy marzec. No i oczywiście trzeciego marca Jowisz jest w, try-, w trygonie z Uranem. piątego z kolei marca mamy pełnię Księżyca w Pannie. I tu chcę Wam przypomnieć, że są niechciane intencje. Ok? Więc wypisujemy na karteluszce, zapalamy małą świeczunię i wypisujemy to, czego byśmy nie chcieli mieć w życiu. Negatywnych sytuacji, nie, negatywnych aspektów w życiu, nawet i negatywne osoby. Wypisujemy, czytamy to głośno, a na końcu palimy, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat nad tym zaczną pracować. No oczywiście dwunastego z kolei marca Merkury jest w Rybach, a czternastego Saturn zaczyna wsteczną drogę w Strzelcu aż do czternastego czerwca. A ponieważ Saturna macie w swoich znakach, więc musicie po prostu przemyśleć wszystkie aspekty, zwłaszcza właśnie duchowe, jakie u Was zachodzą. szesnastego marca Uran jest w kwadraturze z Pluto, a siedemnastego z kolei Wenus jest w Byku i będzie aż do czternastego kwietnia. E, przepraszam, jedenastego kwietnia. dwudziestego marca mamy pełnię, nie, nów księżyca dwunastego marca i on jest w Rybkach. I dwudziestego marca też Słońce będzie już w Baranie. I też będzie w Baranie aż do dwudziestego kwietnia. Także nowy, nów księżyca i Słońce w Baranie tego samego dnia. Też bardzo silne aspekty. Dwa. trzydziestego marca Merkury jest w Baranie aż do czternastego kwietnia.
A trzydziestego pierwszego marca Mars jest już w Byku i będzie aż do jedenastego maja. Także to tyle o planetach i tak jak powiedziałam, ten pełnia, ta pełnia księżyca jest bardzo silna. I pamiętajcie o tych niechcianych intencjach. Pierwszą waszą karą, w ogóle rozłożyłam jak zwykle cztery karty i dwie dodatkowe na pełnię księżyca, dlatego że nie będę robić piątego, bo to jest raptem parę dni później. Ale nów księżyca zrobię jak zwykle. Więc pierwszą waszą kartą, moi drogi strzelce, jest dziewiątka kijów, ale odwrotnie. I dziewiątka kijów ci mówi, stracisz swoją wewnętrzną siłę, aby się przyznać, kim naprawdę jesteś. Dlatego też będziesz słaby. Będziesz słaby, aby walczyć z tym, co w tobie po prostu siedzi. Straciłeś moc przewodzenia lub kierowania, w jaki sposób dojść do celu. Zmiana planów lub też i rezygnacja z nich. Duża zazdrość jest koło ciebie. Hmm. To zazdrość i negatywna energia. Jeżeli masz zamiar gdzieś z kolei wyjechać, to odłóż ten wyjazd na jakiś późniejszy dzień albo późniejsze dni, bo możesz doznać finansowych strat. Po prostu nigdzie nie wyjeżdżaj. Przynajmniej na razie. Zostań w domu. Drugą kartą jest piękna karta, koło fortuny. No, koło fortuny zawsze się kręci. Może to być złe albo i dobre. Po złym jest zawsze dobre. Twoje zdrowie fizyczne lub też kogoś ci bardzo bliskiego albo z twojego otoczenia Fizyczne, twoje zdrowie fizyczne i praktycznie też i psychiczne, twoje albo kogoś z twojego otoczenia, jest bardzo zachwiane. <clears throat> Przepraszam. No i karta ci mówi, że ty albo ktoś z twoich bliskich, albo z bliskiego otoczenia przygotowuje się do operacji albo pobytu w szpitalu. Ale wszystko będzie po prostu dobrze. To wszystko się pozytywnie dla ciebie czy dla tych osób skończy. Ja zawsze przypominam, że to jest ogólnikowe rozłożenie kart, więc na pewno was wszystkich to tyczyć nie będzie. Także bierzcie to zawsze pod uwagę. Ok? Paź mieczy jest następną kartą. I tutaj ci mówi, dostaniesz pozytywną wiadomość dotyczącą finansów i dojdzie do bardzo dobrej transakcji finansowej. Podpiszesz też jakieś ważne dokumenty. Twoje dziecko lub dziecko osoby tobie bliskiej potrzebuje więcej uwagi i pomocy. To może być on albo ona, bo pazie reprezentują kogoś do trzydziestego piątego roku życia i reprezentują zarówno mężczyznę, jak i kobietę, czy e, dziecko nawet. Dzieci mogą to być nawet i jakieś młodociane. Jednym słowem, to dziecko albo twoje, albo osobie tobie bliskiej potrzebuje więcej uwagi i pomocy. I tutaj jest sugerowana cierpliwość. Ok? Ostatnią jest świat. Świat, ale odwrotnie też. Tylko że świat jest też w sumie e, kartą wielkich arkan i jest pozytywna. Niemniej jednak zawsze jakieś tam negatywne aspekty można zauważyć. Straty finansowe i niezadowolenie. Brak wiary we własne siły. Niecierpliwość, problemy rodzinne i strach przed zmianami.
jak również i zaprzeczenie faktom. Ale nie trać wiary, ponieważ z odrobiną wytrzymałości i cierpliwości możesz pokonać wszystkie przeszkody i dojść do celu. Widać wyraźnie, że strzelce po prostu przechodzą przez transformację, tym bardziej, że tak jak powiedziałam, macie Saturna w waszym znaku i będzie on aż do czternastego czerwca. Także dużo rzeczy będzie trzeba wyjaśnić. Może być tak, że nie chcecie się do czegoś przyznać, bo jest wstyd, a to jednak wyjdzie. Dlatego będziecie zaprzeczać faktom albo nie dociera do was. I wtedy Saturn po prostu mówi: hej, spójrz w swoje wewnętrzne życie, duchowe życie, bo inaczej to będzie po prostu źle, czyli musisz wyeliminować pewne aspekty w swoim życiu. Z własnego życia i od siebie też. Następną, następne dwie karty to jest na, są na pełni księżyca. Siła i rydwan. Ale rydwan jest odwrotnie. I to jest na pełni księżyca. Siła. Ty lub ktoś bliski, z bliskiego twojego otoczenia pokona problemy zdrowotne. Także bardzo ładnie. Myśl pozytywnie i uwierz w to mocno. Bo z dobrym czy z pozytywnym podejściem do życia wszystko się zmieni na lepsze. I to już po prostu w krótkim czasie. Rydwan jest następną kartą i ostatnią na pełnię księżyca, ale jest odwrotnie. I rydwan ci mówi, możesz napotkać problemy finansowe, kłopoty z samochodem, jeżeli go masz. I zmienić plany dotyczące podróży.
która według Ciebie będzie bardzo droga i nie przyniesie Ci żadnej satysfakcji. To jest też ostrzeżenie przed bardzo poważną chorobą. Chorobą Twoją lub kogoś bliskiego, bo tak jak powiedziałam, to są karty ogólnikowe, także nie bierzcie sobie tego tak strasznie do serca. Może się zdarzyć, a nie musi. Ok? Także to tyle, jeśli chodzi o karty Tarota. I oczywiście mamy kartę aniołka dla Was. I to jest Brygida, czyli Brygida. I ona Ci mówi, ostrożność jest wskazana. Popatrz dobrze na tą sytuację, zanim podejmiesz następne kroki. Widzisz? Nawet i masz aniołka, który ci dobrze radzi. No oczywiście też mam kartę e, Sylwii Brown, duchowego przewodnika, waszego opiekuna duchowego, waszego duszka. Każdy z nas ma. I ona ci mówi, i ten duszek, duchowy przewodnik mówi, depresja przychodzi, kiedy jesteś zamknięty. Zamknięty w klatce. Otwórz te drzwi i zmień swoje życie. Cóż mogę dodać? Że dobra rada. Tylko czasami jest po prostu ciężko, jak ktoś jest załamany psychiczne, psychicznie. Niemniej jednak dobra rada. I oczywiście oczko byka. Jego elementem jest ogień, a astrologiczną planetą jest Mars. Przekształca krytyczną stronę duchową i zdolności podjęcia decyzji. Pomocny i wskazany dla niedowartościowanych osób i dla tych, którzy się boją podjęcia działań czy wkroczenia w akcję. Oczko byka jest bardzo podobny do czerwonego oczka tygrysiego. I zawsze, jak zwykle przypominam, kamyczki to energia. I oczyszczajcie je, proszę. Tym bardziej, że właśnie będzie nów księżyca, e, pełnia księżyca i nów księżyca. Oczyszczać przynajmniej dwa razy w miesiącu. W nów i w pełnię księżyca. Do szklanki wody nasypujemy soli niejodowanej łyżeczkę i Niech one się moczą. Wrzucamy je tam, czy to w biżuterii można wszystkie razem wrzucić i niech one po prostu się oczyszczają. Bo one zawsze dają nam to, jakie mają znaczenie, a zabierają te negatywne aspekty zarówno od nas, jak i z naszego otoczenia. Także oczyszczać proszę, dbać o nie, to one też będą o Was dbać. Także to by było tyle. Dziękuję jeszcze raz ślicznie. Dziękuję wszystkim subskryptom i prenumeratom. Dziękuję za oglądnięcia. Proszę pisać do mnie komentarze, bo zawsze na nie odpisuję. I jeżeli chcecie mieć prywatne rozłożenie kart, to taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i kosztuje dwadzieścia dolarów dla tych w Polsce, którzy mieszkają i pracują w Polsce, albo pięćdziesiąt dolarów dla tych, którzy mieszkają i pracują poza granicami Polski. Okay? Robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które jest bardzo teraz popularne. No i oczywiście oglądacie wtedy, kiedy chcecie, ile razy chcecie i jak chcecie. I nie jesteście związani z czasem. No, w pierwszym rzędzie proszę pierw zapłacić, abym Was mogła umieścić na liście oczekujących. Z reguły odpisuję w ciągu dwóch, trzech dni. A później, jak zapłacicie, to ustalam z Wami dalej datę. Ok? No i jeszcze raz dziękuję i proszę mnie zaprenumerować, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Cieszę się bardzo z oglądalności Waszej i pozdrawiam serdecznie. Już niedługo mamy wiosnę, już w marcu, dwudziestego pierwszego marca mamy wiosnę. Jej! No, nareszcie, bo u nas za oknem jeszcze kupa śniegu. Um, jest bardzo zimno. Także dziękuję jeszcze raz. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.